Brawo, dzieci, dziewczyna o najpiękniejszych cyckach w naszym mieście. Na wokalu, słuchajcie, Mariusz, Mariusz, witamy cię, Mariusz. Brawo. Wielkie brawo dla niego, Mariusz.
Yeah.
Yeah, come on. Na basie, no <laughs> oczywiście. Mój syn, słuchajcie, mój syn. Pół geniusz, pół debil, Stanisław. Jaki ojciec, taki syn. I na bębnach, troszeczkę schowany, ale jest nienormalny i zboczony, dlatego siedzi tak z tyłu. Jacques Leblanc, witamy serdecznie. Izolatka, Jacuś, znaczy on i tak nie kuma, dobra. <laughs> Słuchajcie, bardzo źle słyszę, bo jestem już stary, stary i głuchy. Ale dobra, wy zrobicie balet, a my popatrzymy, jak się bawicie. Dzieci, jeżeli się starzy zmęczą, zamiana, tak? Dobra, to co? Dobra, Zblewo, jedziemy. Wszyscy razem, wszyscy razem, wszyscy razem, wszyscy razem. Posłuchajcie, o czym będę mówił wam za nowy hit. Napisałem go tu sam, balety, wypadki, dyskoteki, gorące kobiety. Niestety wiem, dlatego potrzebam od was na pozorowego. Trzymaj ją, trzymaj ją. Tylko nie puść, nie puść bąka. Karolina.